Kamera w zapisie. Cześć, witam Was ze zlotu Forza Italia 2025. Pałac Rozalin, piękne okoliczności przyrody, ładna pogoda, słoneczna, piękny park, dużo włoskiej motoryzacji. No i przyjechałem tutaj właśnie po to, aby się nią ponapawać. I nie będę ukrywał, ja nie jestem fanem samochodów supersportowych. Uważam, że mają one urok gwiazd porno, czyli można pooglądać, ale użytkowanie codzienne jest raczej pozbawione sensu. Co lubię najbardziej, to auta z przełomu lat 90. i 2000, ale także te wozy z lat 70. No i trafiłem na model dla mnie bardzo, bardzo sentymentalny. Konkretnie jest to Fiat 128 3P. Był również produkowany w Polsce, ale 3P nie znaczy, że jest to polska produkcja, a znaczy jedynie tyle co Tres Portes, czyli trzydrzwiowy. Takim autem, tyle że w kolorze czerwonym, jeździł mój świętej pamięci tata, kiedy ja przyszedłem na świat. Tak, dostał taki samochód po ukończeniu studiów, no i niestety z mojego powodu musiał go wymienić na Ładę 2107, ale pierwsze lata takie szczenięco niemowlęce przejeździłem w foteliku Recaro właśnie w Fiacie 128 3P, stąd mam estymę do włoskiej motoryzacji, chociaż ten błękitny kolor podoba mi się znacznie mniej niż czerwone Fiaty 128 3P, a wcześniejsza wersja 128 Sport kojarzy się w Polsce najbardziej z kolorem zielonym i ze sławetnym pościgiem z serialu 07 Zgłoś się, gdzie jeden z najznakomitszych polskich kierowców rajdowych, Varisella, uciekał ulicami Warszawy przed milicją obywatelską. Co jeszcze na zlocie Forza Italia? Na pewno dużo mięsa. Ten zlot nie zawodzi. Wiem, że są uczestnicy, którzy przygotowują auta specjalnie na tą okazję. Jest tutaj konkurs elegancji, ale również wybierany jest grat zlotu. Ja zrobię tylko taką rundkę, pokażę kilka, może kilkanaście samochodów, które podobają mi się najbardziej.
Kółka na ciągi, właściwie to ręce na ciągi i ruszam w poszukiwaniu gratów. W sekcji Tak trzeba żyć Fiat Punto znaczy kropka na czarnych blachach. 75, czyli trochę mocniejsza wersja niż podstawa. Ten silnik miał teoretycznie trafić do Cinquecento Sporting, ale ktoś w Fiacie się przestraszył, że zrobi małego Widowmakera. A tutaj czarny zderzak, czyli wersja podstawowa, ale silnikowo lepsza. I trzeba mieć jaja, żeby właśnie takim autem przyjechać na zlot miłośników włoskiej motoryzacji. Mordo, mordo, widać po mnie, bo przyjechali brawianie. To nie psy, mają alufelgę. Trzeba rozwijać kanał i trafiać do różnych odbiorców, również do fanów sprzętu AGD. A to jest druga generacja Pandy, pierwsza nowożytnia, a w linii Alesio. A Alesio robi tostery, miski, mam nawet serwetownik tej firmy w domu, więc Panda przydałaby mi się do kolekcji. Skoro maj, to majówka z BMW, a skoro BMW, to ringi. I tu ringi są wszędzie, a trzy pary w reflektorach głównych, są też ringi na światłach przeciwmgłowych. No ewidentnie jest tutaj wajbik E46 albo E39. A taki Fiat 124 Spider kojarzy mi się z wakacjami. Wielokrotnie będąc na Wyspach Kanaryjskich pobierałem sobie raz, dwa, cztery, czy to w Abarcie, czy to w Fiacie 1.4 Multijet, ale napęd na tył, tam między 140 a 180 koni, więc zupełnie wystarczająco na zapiaszczone kalimą drogi. Nie będę wyliczał wszystkich różnic między Fiatem Ritmą a Seatem Rondą, ale muszę donieść, że to nie jest włoskie auto i zaraz laweta, chociaż nie, lawety są zajęte, to jest za dużo Alf. No dobra, niech stoi. Generalnie rzecz ujmując, ludzie boją się Lancii Tesi. Dlaczego? No ma swoją legendę awaryjności. Czy słusznie? Chyba nie do końca. Ale ostatnio jeden z dużych kanałów motoryzacyjnych, który zdarza mi się ghostować, a zrobił wyprawę do Rumunii trzema najbardziej awaryjnymi autami, między innymi właśnie Lancią Tesi oraz Alfą Raz 5.6. Auta szczęśliwie dojechały do celu, czy wróciły? Tego dowiecie się pewnie za jakiś czas, ale tutaj do Rozalina Tezisy dojechały i to w wielosztukach. Nie będę ukrywał, że Raz 5.5 to jeden z moich ulubionych modeli Alfy Romeo, przede wszystkim za jego stylizację. No jest ponadczasowa, odrysowana niczym od ekierki, a no mam sentyment, darzę dużą estymą taką kreską pociągnięte samochody. Wprawdzie nie jest to moja ulubiona wersja Q4, ale tak jak mówię, styl jest stylem, kurde, i niebieska Alfa na białej feldze wygląda sawa. A to jest niezła efemeryda. Jest to Fiat Palio, tyle że w wersji trzydrzwiowej z rynku południowoamerykańskiego, najpewniej brazylijskiego, a co za tym idzie, pewnie zasilany alkoholem, czyli paliwem z trzciny, a wygląda to trochę jak nieślubne dziecko Sieny i Uno. Ja tak poważnie, dla mnie to jeden z ciekawszych aut, jedno z ciekawszych aut Forza Italia, no bo literalnie chyba drugi raz widzę hatchbacka w Polsce. Za pierwszym razem był to hatchback pięciodrzwiowy, a teraz trzydrzwiowego widzę po raz pierwszy i bardzo mi się on podoba. Uno Turbo pierwszej serii to bardzo, bardzo poważny sprzęt. Pamiętam, mój świętej pamięci tata marzył o właśnie Uno Turbo, tyle że już drugiej generacji, tym silnikiem 1.4, tu jeszcze 1.3, na tylnej szyby oczywiście żaluzja, no 80sy pełną gębą. Ten samochód, mimo przedniego napędu, bardzo dobrze się prowadził, no i był prawdziwym włoskim rozrabiaką, który z powodzeniem stawiał czoła chociażby niemieckiej czy japońskiej konkurencji w klasie. Lata 90. i to wczesne lata 90. pełnym ryjem. Dlaczego? Ano za sprawą FSM Cinquecento, czyli tego bezklapkowego. Tak, tutaj widzimy, że klapki w nim nie uświadczymy. No i co? I sporo gadżetów, naklejek, nawiązań do popkultury, kinematografii. Jest Pioneer, jest FSM Sport, no wszystko się tutaj zgadza. No i CPN, zaufanie do pełna. Mówi się, że dziewczyny mają Lepszy zmysł estetyczny niż faceci. I to widać na przykładzie tego oto Poloneza Atu Minus. Już abstrahuję od tego, że Atu Minus najlepsza buda, jak mawiają, no to jeszcze z ziemi włoskiej do Polski ozdobione kołpaki oraz próg. No jest to ciekawy pomysł na italianizację Poloneza i na pewno zabawniejszy niż zaklejenie znaczka w tym oto paskudnym Fordzie i udawanie, że jest to, nie wiem co to jest, udawanie, że nie jest to kupa. Dla wszystkich tych, którzy uważają, że prawdziwa Alfa Romeo powinna być czerwona i powinna mieć pod maską boksera, 145 właśnie z silnikiem przeciwsobnym. Bardzo fajne auto, to już jest klasyczna Alfa. Ona z tyłu różni się od raz 4.6, a z przodu, zaraz to pokażę, wygląda jak swoja pięciodrzwiowa siostra, ma bardzo fajną deskę rozdzielczą, no i dosyć kłopotliwy silnik, ale miłość, no miłość do motoryzacji nie wybiera i może być po prostu trudna. Uwaga, mam ogłoszenie dla wszystkich wyznawców Busso. Fajna Alfa wcale nie musi mieć silnika V6. 1.7 Boxer jest równie crazy, jest bardzo wymagający w eksploatacji, ale szczególnie w takiej budzie jak raz 4.5 robi robotę. Tylko czy odważylibyście się na jazdę takim autem? Jeremy Clarkson powiedział kiedyś, że każdy miłośnik motoryzacji powinien mieć przynajmniej jedną Alfa Romeo w życiu. A ja dodałbym, że fajnie było, żeby była to Alfa z jakimś ciekawym silnikiem, jak choćby ten. Wszyscy ci, którzy czekają na mój kanał stricte tuningowy, na renesans tuningu, pewnie się go doczekają. A to jest auto, które na pewno na nim zagości. Jest to Fiat Punto pierwszej generacji 1.75. Jest to auto, które zostało przebudowane na tor i było na tyle hardkorowo już zmodyfikowane, że właściciel stwierdził, że musi je nieco ucywilizować. Zbudował sobie inny samochód na tor, bodajże cienkiego czy sejaka, nie cienkiego, a Punto stało się taką garage queen i ucywilizowano je. Wyciągnięto klatkę bezpieczeństwa, ale tak czy owak ten samochód na przykład na torze w Modlinie zawsze robił potężną robotę. Dobre garażowe dzieło. Cieszę się, że spotkałem je na Forza Italia. Duży props.
Nigdy nie ukrywałem tego, że w dziennikarstwie znalazłem się przez tuning. No i w latach 2000 tak zwany Punto Front był bardzo popularny w modyfikacjach aut. Czy to Calibry, czy różne auta z lat 90. i 2000 dostawały przednie lampy z drugiej generacji Punto. Oj nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Przecież to jest Poface. Oczywiście żartuję, w poliftowej wersji Punto dostało te dziwne, duże lampy i one zupełnie, moim zdaniem, zepsuły jego styl, no i w tuningu popularne nie były. Natomiast przedliftowe latały we wszystkim. Skoda Felicia, Pick-up Schota, no różne, przeróżne projekty. Natomiast to Punto poliftowe jest w jakiejś ciekawej wersji, bo ono jest mocno wychromowane. Ciekaw jestem, co się za tym kryje. Co robi Fiat Panda drugiej generacji z przebiegiem 391 tysięcy kilometrów na zlocie Forza Italia? Nie wiem, ale się domyślam. Natomiast nie jest to moim zdaniem żadne osiągnięcie, bo znam m.in. Skody Citigo, które w warszawskiej Deliverce nakręciły sporo ponad pół bani, więc chwalenie się przebiegiem pod 400, no jest takie umowne dość. A to coś naprawdę pięknego. Grałem już o tym modelu filmik i jest to Multipla po tuningu. Tak, w takim wydaniu na dużej feldze wygląda bardzo apetycznie. A ta Alfa to chyba w jakimś amerykańskim filmie grała czy coś. Jadąc dziś do Rozalina, rozmawiałem z Andrzejem na taki oto temat, która z tych no w miarę nowożytnych Alfa Romeo jest najbardziej klasyczna. I nie mogliśmy dojść do konsensusu, czy bardziej jest to raz 6.4 przed liftingiem, czy taka jak ta poliftowa. Andrzej jest team duża lampa, mnie bardziej podoba się ten egzemplarz po restylizacji, szczególnie w takim kolorze. Dlaczego? Kiedy byłem dzieciakiem na Słodowcu, a na parkingu społecznie strzeżonym stała właśnie raz 6.4 w tym kolorze, no i to dla mnie jest taki synonim włoskiego bogactwa. Najróżniejsze auta przyjechały do pałacu w Rozalinie, ale moją uwagę zwróciła regata w weekendzie.
Dlaczego? Przede wszystkim to auto kojarzy mi się z początkiem polskiego Usenetu, konkretnie z taką grupą PL Miss Samochody. Był tam gość, który taką dwulitrową regatę upalał. Zresztą ja generalnie lubię auta z 80sów, te samochody, które za czasów mojego dzieciństwa rzeczywiście były dosyć często spotykane na polskich drogach. No bo okej, są jakieś auta sportowe, nawet koniki czy Maserati, ale jednak na mnie, na moim graziarskim serduszku największe wrażenie robią tego typu wrościki, chociaż ta regata jest w pięknym stanie, ma fajną tapicerkę w kratkę, no wszystko tu się zgadza, te czerwone trimy dookoła auta, klasyczna felga z lat 80. Daje okejkę. Niektóre włoskie auta mocno zakorzeniły się w popkulturze. Oczywiście tutaj silnik DOHC, no Fiat Mirafiori słynie właśnie z silnika Lamprediego, ale młodsze pokolenie pewnie bardziej kojarzy ten samochód z frazą szatniarz pilnuje mi Mirafiori. Tak, przewinęła się taka fraza w utworze Będę brał cię w aucie. Chociaż ciekawostka, o ile mnie pamięć nie myli, to w teledysku wcale nie było Mirafiori, a Fiat Ritmo. Ale mniejsza o większość. Spotkanie fanów włoskiej motoryzacji Forza Italia w Rozalinie jak zwykle nie zawiodło. Piękne miejsce, fajne auta, dwie Delty Integrale, jedna Evolution w mocno limitowanej wersji. Fajnie, bo było też Maserati Spider, ja uwielbiam te kwadratowe Mazaki. Były auta bardziej wychuchane, mniej wychuchane. Tak jak wspominałem i pokazywałem Wam, ja lubię te Fiaty z lat 70. i 80. Największe wrażenie zrobił na mnie Fiat 128 Tresportes, ale podoba mi się też Mirafiori. Z rozrzewnieniem patrzyłem na Tipo, ale także te auta z mojej młodości, czyli wszelkiego rodzaju cienkie, sejcienkie. Niestety nie było tu żadnego Seicento, które przykułoby moją uwagę jakoś szczególnie, a nie ukrywam, że szukałem żółtego Schumachera w Giallo Ginestra. Po dziś dzień nie wiem, ile Schumacherów zbudowano, ile było tych edycji, ile miało ich powstać, a na jakiej cyfrze sumarycznie się skończyło. Jeśli wiecie, dajcie mi znać w komentarzach. No i jeżeli mogę Was o to prosić, to nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, no i przede wszystkim o Oglądaniu filmów Grata na wózku, jeżeli tematyka takiej porąbanej motoryzacji Was fascynuje. Mnie na pewno tak, oprócz ogrywania aut jako takich będę w tym sezonie letnim starał się pokazywać różnego rodzaju imprezy, czy to youngtimerowe, czy oldtimerowe, czy po prostu motoryzacji trochę dziwniejszej niż ta standardowa, no i w coraz większym stopniu elektryczna. Czy to źle? Nie. To, że samochody daily use stają się zelektryfikowane, tak naprawdę mało mnie interesuje, bo to, czym się bawimy, to są samochody hobbystyczne. Oczywiście. Są ludzie, którzy używają ich na co dzień jako daily i chwała im za to, ale dla większości pozostaną weekendowymi zabawkami. Tak należy je traktować i wtedy na co dzień można się turlać buspasem, jakąś grandę, pandą elektryczną. Jeżeli w weekend słyszy się taki dźwięk jak słyszeliście przed chwilą, czyli ryk włoskiego samochodu sportowego. One bardzo charakterystycznie brzmią. Ja się śmieję, że brzmią jak jakaś bestia, jak ryczący lew albo szczekający pies. To tyle z Forza Italia 2025. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, hej!